W upalne dni każdy z nas marzy o chwili chłodu. W Skwierzynie zamontowane zostały kurtyny wodne. Zapytaliśmy mieszkańców, co sądzą o takim rozwiązaniu.
Co sądzisz o kurtynach wodnych?
No fajne, można się ochłodzić. Już korzystałam z tego dużo razy. Można się ochłodzić, jak jest gorąco.
I temperatury bardzo dobre. Super <laughs> pomysł.
No fajnie jest wejść, jak jest gorąco.
Super.
Też ładna ozdoba, ładnie to wygląda.
To bardzo się przyda, kiedy jest gorąco.
No to jest bardzo fajnie. Można ochłodzić się, kiedy spacerujesz.
Moje dzieci to lubią. <laughs> Tam zawsze chodzą.
Fajne, bo pryska z niej woda i można się ochłodzić.
To jest dobre przede wszystkim dla dzieci. Bawią się, a dla starszych też. Ochładzają upały.
A ja wiem, kiedy to włączają.
Kiedy to włączają?
Kiedy jest ciepło.
Kurtyny wodne dostępne są w trzech lokalizacjach: Park Jagiełły, ulica Łokietka, skrzyżowanie ulic 2 Lutego i Piłsudskiego oraz Park Przemysła II, ulica Wojska Polskiego. Pamiętajmy, że w upalne dni warto zaczerpnąć odrobiny chłodu.